Witam Was z tej strony Bulaj. Dzisiaj recenzja, ale nie recenzja gry, a recenzja książki Michała Tombaka pod tytułem Jak żyć długo i zdrowo. Yy, skąd jest moje zainteresowanie medycyną naturalną? Bo właśnie o tym jest ta książka. Troszeczkę mnie życie po prostu przetyrało i najlepiej mi w życiu właśnie pomogła medycyna naturalna, nie jakieś chemie, sterydy i inne bzdety. Dlatego też uważam, że ta książka właśnie jest ogromną też nie tyle, że skarbnicą kuracji różnych, sam niektóre stosuję, ale jest to również ogromna skarbnica wiedzy. Książka owszem ma dwadzieścia dwa lata albo dwadzieścia jeden i napisał ją rosyjski lekarz, biochemik chyba z czymś tam, gdzieś tu miałem zapisane, dobra, mniejsza. Książka ta jest zbiorem opisów i kuracji doktora Tombaka, który ukończył na wyższym stopniu biologię i chemię i to również da się odczuć przy czytaniu, przy czym nie jest to jakieś czytanie męczące, jakieś nudne, no przynajmniej dla mnie. Uważam, że książka opisuje te wszystkie swoje metody takim językiem zaawansowanym, ale jednocześnie zrozumiałym. Tłumaczy, jak działają procesy, jak na przykład działają cytryny na człowieka, sok z cytryn, taką kurację sobie zrobiłem z tombaczkiem właśnie. Yy, a niedługo zacznę też sobie oczyszczać wątrobę. Mam też buraki, jabłka, soki. No będę testować. Ja nie powiem wam na dziś, dzień dzisiejszy, czy to, czy te receptury tego doktora będą działać, bo to sobie każdy indywidualnie po prostu sprawdzi, bo to na każdego człowieka zadziała wiadomo inaczej. Ja bardziej się zdecydowałem na nagranie tego filmu, bo pan Tombak bardzo dużo wiedzy ma w tej książce i takich różnych pojęć, może podstawowe. Nie wiem, ja na przykład dopóki nie przeczytałem tej książki, ja nie rozumiałem, czym jest słowo i jak ma działać dieta. I pan Tombak to fajnie też z perspektywy psychologicznej opisuje. I dlatego też uważam, że jest to obowiązkowa lektura każdego człowieka. Dla samej wiedzy, kuracje kuracjami. Za mało jeszcze jakby potestowałem i żeby odczuć jakieś różnice, to wiadomo, trzeba jakiegoś czasu. Yy, możecie oczywiście napisać, czy sobie stosowaliście coś z tej książki, czy coś na was zadziałało. Yy, I co jeszcze? No jest po prostu bardzo wartościowa, skłoniła mnie do zmienienia trochę poglądu żywieniowego, poglądu do natury. Ja też bardzo od pół roku Zielarzem, nie, zielarzem nie jestem, ale <laughs> bardzo lubię zioła pić. Nie piję kawy, czasem czarną herbatę wypiję, ale też już odstawiam. Bardziej przechodzę na zioła, na yerby, takie różne rzeczy. I, i co jeszcze? Jakieś takie codzienne nawyki żywieniowe. Na przykład pan Tombak opisuje, że jeśli jecie jakikolwiek posiłek, to że powinno się od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu przerzuć zrobić. Taka wiedza, że im lepiej przemielone, tym się lepiej wchłania. Coś jak, wiadomo, zjecie drugie danie, to zjecie, coś tam się wchłonie i reszta przeleci. A nie wiem, zupę albo coś zmiksujecie, to to jest zmiksowane, to się wszystko wchłania i to z tym jedzeniem jest tak samo na przykład. To jest coś, czego nie widziałem. Albo dwa tygodnie mijają jakoś dzisiaj, odkąd się przełamałem, zacząłem się kąpać w zimnej wodzie. Bo ja ogólnie też pracuję w systemie dwuzmianowym po dwanaście godzin, raz rano, raz noc. I ciągle jestem zaspany, jakiś taki nieogarnięty. I kąpiel z zimnej wody, na przykład osobiście mi, na początku było mi się ciężko przełamać, ale jak się leje tym prysznicem tą zimną wodą, brrr, jest zimno, nieprzyjemnie, ale po takiej kąpieli czuję się pobudzony, takie ciało się bardziej jakby żywsze na przykład robi. I nie wiem, może to będzie troszkę taki, takie śmieszne na rozluźnienie, ale ja sobie, żeby się przełamać, to ja sobie śpiewam jakieś bzdury przy tym i <laughs> jakoś mi jest łatwiej. Może wam to też jakoś pomoże na przykład. No i to jest właśnie ta wiedza taka niby podstawowa, ale Michał Tombak opisuje to w taki sposób, że od, od po prostu od biologii po chemię, jak zachodzą różne procesy w organizmie człowieka, jak działa na przykład, co na wątrobę działa, co usuwa jak, jakiś owoc, jakieś warzywo, jakiś, jakaś mikstura, czy tam odwary, bo odwary też są, jak jesteście wiedźminami lub lubicie Wiedźmina, to Tombaczek może też wam się spodobać. Takie oczywiście dla ludzi odwary, bo, <laughs> bo wiadomo. I, I to po prostu im więcej będę stosował takich tych nawyków, no to z czasem według tej książki moje zdrowie powinno się polepszyć. A czy tak będzie? Nie wiem. Bo książka też ma swoje może lata. Może coś z tego zadziała. Ja nie mam nic do stracenia, bo mnie to nic nie kosztuje tak naprawdę. Nie muszę kupować jakichś nie wiadomo czego, warzywa, no wiadomo, no soki, teraz cytryny trochę też drogie były, to też ze stuwa mi na kurację poszła, ale powiem wam, że ten soczek z cytryn to posmakował mi i myślę, że jakieś tam pozytywne, yy, pozytywną taką część czy czegoś w moim ciele została. Na przykład, nie wiem, ja zawsze taki chorowity byłem, mi się wydaje, że teraz ciągle deszczowa pogoda, nawet teraz jak patrzę za okno to pada. Normalnie gdzieś bym już kichał czy coś i wydaje mi się, że chyba jestem odporniejszy, a może i te kąpiele z zimnej wody też tutaj swoje piętno właśnie przycisnęły.
I co tutaj jeszcze ciekawego? Właśnie Tombak odpis- rozpisuje od podszewki, jak działa każdy organ, każde wnętrzności człowieka, wątroba, nerki, jelita. Nawet częściowo też końcowo pisze o psychologii, o rozumowaniu. Tutaj jest taki bardzo fajny rozdział na końcu o psychologii. Jak podchodzić do leczenia, do, do myśl, żeby nie, jak nie myśleć o chorobach, tak jakby, że to jest wyrok, bo to nie jest wyrok. Ja wam, jak zaraz znajdę, to przeczytam to nawet ten fragmencik, bo uważam, że jest bardzo taki, może oczywisty, ale nieoczywisty. I jak powiem wam to na przykład taki ja tutaj przed wideo, to możecie tego nie uznać za jakiś pewnik. A jak się czyta książkę, to jest doktor szanowany, nawet jest bestseller. On, ja troszkę poczytałem też opinie na internecie, ludzie stosują kurację tego Tombaka, są raczej myślę, że zadowoleni, chociaż no wiadomo, komuś się może też coś tam nie spodobać, coś nie wyjść, przełamać się do kąpieli zimnej wody albo żeby na twardym łóżku spać. Jak macie twarde łóżko, to kręgosłup daje okejkę, nie? Bo i ja wam tego też tak nie, ja też tak tej książki na pamięć nie pamiętam, co prawda ją przeczytałem powoli, starannie i myślę, że nawet dwa razy. I na przykład jest rozpisane, jak tam te, te kości, te mięśnie od kręgosłupa, jak to wszystko współgra ze sobą, jak z twardym podłożem się jest, że im twardsze łóżko, tym lepiej. I to są wszystko oczywiście nawyki do zmiany. Albo bardzo poruszył mnie rozdział, z którym sobie osobiście poradzić nie mogę, czyli z oddechem. Jak oddychanie jest ważne i teraz się skupiam na oddechu, wy może też. Oddychamy normalnie, tak jak zwykle, a pan Tombak mówi, że dziewięć na dziesięć osób, ja się do tej dziewiątki zaliczam, oddycham nieprawidłowo, próbowałem sobie nawet z tą książką, on tutaj rozpisał fajne ćwiczenie. I o co chodzi z oddychaniem, samym zamysłem? Najprościej mówiąc jednym zdaniem, im mniej oddychasz, tym dłużej żyjesz. I pan Tombak rozpisuje to w taki sposób, że wchłaniamy, wdychamy dwutlenek węgla, no i to nas postarza, zabija, jakkolwiek by to nazwać. Im rzadziej się oddycha, tym po prostu mniej tej jakby trucizny z każdym oddechem, jakby... Ja nie wiem, czy ja to dobrze tłumaczę, bo on to z sposobu tutaj fizjobiologicznego opisywał, że też odwiedził jakiegoś mnicha, nie jestem pewien, czy w Tybecie, który przeżył sto trzydzieści lat i wykonywał jeden oddech na minutę. Wyobrażacie sobie, jak to trzeba wyćwiczyć oddech? Ja próbowałem, bo to jest taki schemat. Wdech, dwie sekundy, przerwa, cztery sekundy Wydech, znaczy nie taki jak ja, tylko tak wam próbuję to przetłumaczyć. Dwie sekundy pauza i tak w kółko. Ja sobie nawet ustawiałem przypomnienia w telefonie, żeby to spamiętać jakkolwiek. I ja nie potrafię. Ja robię te ćwiczenia i automatycznie wracam do starego oddechu. Po prostu nie potrafię sobie z tym poradzić, a poruszył mnie ten rozdział. I na przykład tu by trzeba było poświęcić więcej czasu. To jest taki nawyk, którego nie potrafię zmienić i na przykład wielu z was może sobie z tym nie poradzić, czy z zimnymi kąpielami. Ale jeśli, tak jak pan Tombak opisuje, chce się żyć długo i zdrowo, no to trzeba wziąć się, ścisnąć za... Dobra, nieważne, nie powiem za co. <laughs> Jeszcze chciałem wam przeczytać, ja to znajdę. Tu, a, tu jeszcze na końcu książki, jak będzie was interesować, to są różne y, przepisy na różne i tybetańskie, po ciężkiej chorobie, tu według tego nawet raka idzie wyleczyć, też taki, taka wskazóweczka jest, bo pan Michał też ma książkę inną, też ją przeczytałem. Wyleczyć, uleczyć nieuleczalne, część pierwsza. To ja ją też przeczytałem i pan właśnie robi tutaj naturalnymi metodami, są przepisy, ale ja szukam jeszcze szybko, dobra, ja sobie to przewinę, szukam wam z tą psychologią, co chciałem przeczytać. O, mam ten rozdziałik o psychologii. I on to odpisuje, żeby żyć długo, trzeba umieć żyć szczęśliwie. To jest taka sztuka, której nikt nas nie może się nauczyć. Każdy musi się tego nauczyć sam, właśnie. I to jest to, o czym też mówiłem, że to trzeba ćwiczyć, to nie przyjdzie tak, że przeczytacie tę książkę, raz spróbujecie i wam się życie polepszy. To są ćwiczenia jak sport, jak wszystko inne. Korzystając z podanych niżej rad mędrców, możemy przedłużyć młodość, zdobyć zdrowie, zatrzymać starość. Też opisuje pan Tombak, jak nastawić się psychicznie i zdrowotnie na starzenie się. I pomóż sobie sam. Punkt pierwszy. Kochaj siebie takim, jakim jesteś. Drugi. Nigdy nikomu nie zazdrość. Trzecie. Jeśli sobie, jeśli się sobie nie podobasz, zmień się. Cztery. Złość, obraza, krytyka siebie i innych to najbardziej szkodliwe emocje dla zdrowia. Pięć. Jeśli coś postanowiłeś, działaj. To, to jest właśnie na przykład u mnie. Siadam i dzisiaj nagrywam recenzję, bo ciągle pracuję i nie miałem czasu. I po prostu, żeby zmienić, żeby lepiej się czuć ze sobą, bardzo chciałem się podzielić z wami wiedzą tej książki i właśnie punkt piąty w tym momencie realizuję. Sześć. Pomagaj biednym, chorym, starym i czyń to z radością. To jest bardzo indywidualny punkt. Osobiście uważam się za człowieka, który bardzo na przykład lubi pomagać. Ja z tym nie mam problemu, może inni mają.
No i tak tu każdy z tych punktów może każdy do siebie jakby przypisać albo przyłożyć. siedem. Nigdy nie myśl o chorobach, starości i śmierci. To jest to, co niedawno zmieniłem, bo jak wam mówiłem na początku, troszkę mnie przetyrało życie, między innymi właśnie nowotwór i ciągle się bałem, że wróci nowotwór, czy jak idę na kontrolę do lekarza, to mnie już zalewa z nerwów, o pewnie mi coś wykryje, że tabletkę muszę wziąć jakąś, a może dwie nawet. Przestałem to robić. Nie, staram się jak najmniej o tym myśleć, staram się skupiać na swojej twórczości w internecie, na jeździe na rowerze, czy dzisiaj nawet z kolegą, jednym z drugim się spotkałem. Z jednym zjadłem dzisiaj pizzę, jedną najlepszą w swoim życiu. Pozdrawiam cię, Michale. Nie, nie Tombaku, Michale. <laughs> No, troszeczkę sobie zaprzeczam z tą książką, ale raz na kiedyś można, to wiadomo. Najlepszym lekarstwem na choroby i starość jest miłość. I to jest... trudno mi się wypowiedzieć, bo miłość jest albo taka jak w filmach romantycznych, albo jest miłość toksyczna, albo jest... No miłość toksyczną przerabiałem swoją drogą. Czyli troszeczkę mi się to kłóci ten punkt, ale rozumiem założenie autora, o co tutaj chodzi. Taka miłość właśnie z definicji, to by na pewno zadziałała. dziewięć. Twoimi wrogami są obżarstwo, chciwość, uleganie własnym słabościom. Trochę mi się to kojarzy z obecną władzą, nie wiem dlaczego, może wam też ten punkt. Yy, punkt dziesięć. Troski prowadzą do zejścia z tego świata. Wzdychania niszczą ciało człowieka. Ja to rozumiem tak. Z troskami nie rozumiem za dobrze, ale wzdychania niszczą ciało, ciało człowieka. Mi się to kojarzy tak. Takie wzdychanie, że o ja pierdzielę, muszę znowu do roboty iść. I takim gadaniem sobie, myślę, psujemy życie. Ja to tak odbieram. Ja mam z tym problem, z tym walczę, bo mi ostatnio też jest trochę ciężko. No i może ten film też troszeczkę mi, nawet mną ruszy, opracowywanie go dla was. Największym grzechem jest strach i podłość. Znowu mi się to z polityką kojarzy. I, i tak chyba w końcu jest. Yy, dwanaście. Najlepszym dniem jest dzień dzisiejszy. trzynaście. Najlepsze miasto to to, w którym ci się najbardziej powodzi. No, w Zielonej Górze mieszkam. Może nie jest jakoś super, ale jak zobaczyłem Wrocław czy Gorzów, to trzy razy bardziej pokochałem swoją Zieloną Górę. To jest taki mój osobisty przykład. Czternasty punkt. Najlepsza praca to ta, którą lubisz. Ja lubię pracę tutaj, co do kamery do was mówię, recenzję opracowuję, tylko że ja za to nie mogę nazwać tego pracą, bo ja na tym nie zarabiam. To jest bardziej takie hobby.
Yy, największy błąd, utrata nadziei. Ja nadzieję w szpitalu straciłem przy nowotworze, to się przyznaję. Po diagnozie mi przeszło, miewałem różnie, raz spadki, raz wzloty, ale każdą wizytą u lekarza jakby osobiście jakby coraz mniej się obawiam. Jak się badam, lekarka mnie uspokaja, że jest coraz lepiej, wyniki coraz lepsze. Po chorobie swojej też osiemnaście kilo schudłem, o czymś to świadczy, że też pozmieniałem trochę swoje życie. Nadzieja jest i myślę, że nie zgaśnie, mam nadzieję. Mam nadzieję, że nie, nie wygaszą mi się nadzieje. Yy, szesnaście. Największy prezent, który możesz podarować lub otrzymać, to miłość. Znowu ta miłość cholerna. Gdzie tej miłości? Nie wiem, nie ma ziół, panie Tombaku, na miłość czy coś, czy mieszanki jakichś warzyw? No właśnie. Także z tą miłością to jest różnie. I ostatni punkt, siedemnaście. Największe bogactwo to zdrowie. I ja na przykład też mam takie podejście. Ja bardzo inwest- ja też inwestuję w różne rzeczy, ale w zdrowie inwestuję może najbardziej i jednocześnie jest to najtańsza inwestycja, bo książka, nawet ta Tombaka, używkę za piętnaście złotych kupiłem, a naprawdę warto, to jest naprawdę, jeśli macie takie podejście jak ja, tako, taki światopogląd jak ja, to jest to obowiązkowa lektura, nawet nie dla kuracji, nie dla tego wszystkiego, co dla samej wiedzy, żeby się z tym zapoznać. I dlatego, i to, ten, ta książka mnie też skłoniła, żeby tego takiego vlogaska nagrać, żeby opowiedzieć, się podzielić z wami tą wiedzą, przekazać, że jeśli nie wiecie, że, że jest taka książka, to jest. Pan Tombak ma jeszcze, yy, mam w szafie tam schowane, właśnie nie uleczyć nieuleczalne, część pierwsza, są jeszcze jakieś dwie inne, ale jeszcze się z nimi nie zapoznałem, mam parę jeszcze innych książek, każda książka książce nierówna. Ten Tombaczek właśnie patrzy nawet tutaj i tak patrzy i z takim przekonaniem, nie wiem, tak, mnie, mnie jego narracja, sposób w jaki on pisze, mnie to osobiście przekonuje. Ale czy to działa, nie wiem. Może to być też placebo, może ja coś stosuję, ale jednocześnie w głowie mi się coś przestawia, że jeśli tak działam, to się lepiej będę czuł sam z sobą, może to psychologia jest moja. Każdy, mówię, ma inaczej. I co? Polecam bardzo tę książkę, bardzo. Polecam tę książkę bardzo. No bardzo dwa razy powiedziałem, dobra. Taki, tak jestem właśnie nią zachwycony. Każdego z nas trafio, trafiają jakieś choroby, dolegliwości i z tego dzieła, nawet jeśli nie za pomocą kuracji, to samych informacji zrozumiecie wiele. I tutaj nawet, bo sobie rozpisałem parę punktów, żeby nie zapomnieć, o słowie dieta nawet wam mówiłem, tak tutaj Tombak ma cały taki segment opisany, czym jest dieta. Że dieta to nie są jakieś kurde proszki magiczne z telewizorka, że stosujecie przez miesiąc, chudniecie trzy kilo, a po tygodniu przytywacie cztery, bo to nie, to jest cały proces, który Ustalacie powoli i to schodzi jakby dieta wasza i utrzymujecie, zmieniacie nawyki, wszystko. Na stałe, a nie tylko tymczasowo. I co tutaj jeszcze? No i właśnie sposób, w jaki jest prowadzony ten poradnik, ta książka. Nawet jak mnie kręgosłup nie interesował, bo, bo jakby nie mam z nim problemów, ale i mam nadzieję, że tak zostanie, to czytało mi się to wszystko z zaciekawieniem, jak to wszystko działa. I to też uważam jest sztuka napisać książkę o medycynie naturalnej, która po prostu z każdym rozdziałem jesteście ciekawsi, co będzie dalej. Także to są moje takie spostrzeżenia. Ja sobie idę zaraz obierać buraki, wyciskać jabłka, będzie soczek, oczyszczanie kamieni z wątroby i też z czasem może się z wami podzielę, czy te kuracje działają, czy nie. I mówię, po pierwsze ta książka to wiedza, po drugie kuracje, z trzeciej strony jeszcze wartości psychologiczne i sposób myślenia. No cóż, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że ten film wam w jakiś sposób dowartościował was, a najbardziej dowartościuje was dzieło dzisiaj omówione. Jeśli wam się ta książka podobała, chcielibyście, żebym się zainteresował innymi książkami, przedstawił je w sposób taki jak tutaj dzisiaj, to napiszcie w komentarzu, możecie mi polajkować, będzie mi miło, zasubskrybować i do następnego.